Fani programu Taniec z Gwiazdami kompletnie nie mogli tego się spodziewać. Została ujawniona długo ukrywana tajemnica programu, widzowie nie mogą się doczekać kolejnej edycji. Niedawno zakończyła się 10. edycja programu Taniec z Gwiazdami, którą wygrał znany kucharz Kamil Kordas i tancerka Janja Lesar. Podczas gdy fani z niecierpliwością oczekują kolejnej odsłony programu, na jaw wyszła wielka tajemnica związana Tańcem z Gwiazdami. 10. edycja programu Taniec z Gwiazdami zakończona. 11. zbliża się wielkimi krokami, choć po kilku pierwszych edycjach fani obawiali się, że może zabraknąć gwiazd do kontynuacji programu, to stan faktyczny znacznie przerósł ich oczekiwania. Z roku na rok do show biznesu wchodzą nowe osoby, więc nie zanosi się na to, aby zabrakło sław do Tańca z Gwiazdami. Nie jest znana jeszcze pełna lista uczestników 11. edycji Tańca z Gwiazdami. Na razie oficjalnie potwierdzono tylko jedną osobę. Jest nią Anna Karwan, znana wokalistka i autorka. Nie wiadomo jeszcze, z kim będzie tańczyć w parze. Wielką tajemnicą była tożsamość pozostałych uczestników, ale według wycieków i spekulacji, udało się ustalić, kto jeszcze najprawdopodobniej weźmie udział w programie. Tajemnica programu Taniec z Gwiazdami wyjawiono. Wycieki i spekulacje, jak udało się ustalić, w kolejnej edycji programu Taniec z Gwiazdami wystąpić ma będąca od pewnego czasu na topie Julia Wieniawa. Ponadto spekuluje się, że tańczyć będzie również Sara Boruc, a jak podaje Pudelek, grono może uzupełnić prowadząca Sylwestra z Polsatem Karolina Gilon, czy muzyk Hubert Kacperski, lepiej znany jako Ronnie Ferrari, autor hitu Ona by tak chciała. Dzisiaj grzeje, 1. Pałac Buckingham w rozpaczy. Meghan i Harry odchodzą z rodziny królewskiej.
Wydali oświadczenie. 2. Dramatyczne doniesienia o Teresie Lipowskiej. Fani są zrozpaczeni, aktorka na resztę życia podjęła smutną decyzję. Wiele spekulacji wiąże się z Sylwestrem z Polsatem, na którym pojawiło się wiele gwiazd. Dziennikarze przypuszczają, że występ na koncercie to dopiero początek współpracy ze stacją, a za kulisami ustalano kontrakty na kolejne występy w stacji. Najlepsze newsy dnia, źródło, Kozaczek. Nie przegap żadnych najciekawszych artykułów. Kliknij i obserwuj Pikio.pl na Google News.